To jest...
Cześć, tutaj Ania. Dajcie znać w komentarzach, które piosenki kojarzą się Wam z rokiem dwa tysiące czternastym. Jeżeli oglądacie ten odcinek w dniu premiery, to przypominam, że dzisiaj trwa ostatni dzień naszych aukcji dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Link znajdziecie w opisie pod tym filmem. A jeżeli dzisiejszy odcinek Wam się spodoba, zostawcie proszę łapkę w górę oraz subskrypcję. Dzisiaj idziemy na imprezę.
O wow.
No,
Tak, Tak,
Tak! dwadzieścia lat temu.
Okej.
Okej. To się zgadza.
O, super! O! Trzy pierwsze rundy challenge'u odbywają się w parach. Student kontra młody dorosły. Ola versus Dominika. Jakub versus Paulina. Bartek versus Artur. W finale spotykacie się wszyscy. Usłyszycie po trzy fragmenty dwudziestu jeden piosenek. Waszym zadaniem jest rozpoznanie tytułu oraz wykonawcy. Jeśli utwór wykonuje kilku wykonawców, wystarczy podać jednego z nich. Jeśli rozpoznacie piosenki, naciskacie przycisk. Macie pięć sekund na odpowiedź. Pierwszy fragment wart jest pięć punktów. Drugi fragment wart jest trzy punkty. Trzeci fragment wart jest jeden punkt. Jeśli wasza odpowiedź będzie błędna, prawo głosu przechodzi na przeciwnika. Po usłyszeniu każdego fragmentu macie jedno prawo głosu. Wracacie do kolejnego fragmentu. Wygrywa drużyna!
Z największą liczbą punktów!
O, super.
Tak, no bo liczbą, przepraszam.
Nie osoba, bo gramy na team. Gramy na team.
I młodzi dorośli.
Nie wiem. Przed rozpoczęciem tego nagrania chciałabym powiedzieć, że nie oceniajmy się. <laughs> Każdy ma lepszy i gorszy dzień, tak?
ja cię wspieram, Dominika, ja cię wspieram.
Dobrze, Artur, jak coś, to pa Paulin, Paulinie proszę zakrywać mordeczką. <laughs> Zostaw mnie.
Ja wiem.
A, Doda Dżaga.
Pięć punktów!
Poczekaj.
Jak się z tym czujesz?
O, ja, y, czekajcie, ja to wiem. Y, o, o!
y,
<laughs> Znaczy powiem tak, ja znam to... Ej, bo to było... Bo to jest, ale to jest, bo to jest Milord Edith Piaf, ale to jest y, jakaś przeróbka tego.
Z dwa tysiące czwartego.
I muszę podać przeróbkę, a punkta za to nie ma.
Ale bo to jest...
No bo ja, ja znam oryginał, oryginał.
polskim, Z polskim tekstem to jest jakaś przeróbka, czy, czy po francusku też?
Ja wiem, kto to może być, bo to może być ta, co śpiewała... Y, hmm.
Myślisz, że to podpowie Dominice?
Patrzy na mnie, ale w tych oczach nie, nie, nie uzyskasz odpowiedzi. Może jakiś D J?
Nie, bo to ona, ona śpiewała też takie fajne piosenki. A może posłuchamy?
Posłuchajmy, bo zapowiada się nieźle. Wow.
Helena Wondraczkowa, Milord. A ona po czesku śpiewała.
Dobra, nie, no to śpiewa Edith Piaf, tylko że ktoś ją zremiksował. Tylko kto?
Jason Derulo.
<laughs> Dawid, Dawid Guetta!
Ja się poddaję. Ja pas.
No dobra, no to ja
Wyjątkowo nie znam odpowiedzi.
Ale mi się wydaje, że, że to ta ona może być.
To jest chyba ona.
No to powiedz.
To ta ona.
Tytuł faktycznie Milord jest to In-Grid.
In-Grid, Tak!
In-Grid. Mm.
Du, F,
Ty, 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 ty.
Ach, po co się skusiłam?
No tak.
Jak to, tak to śpiewałam jako dziecko.
Ale tak właśnie, to jest to, że ja to, ja mogę to zaśpiewać zmyślonymi słowami.
Ja
And nothing gonna break my style, and nothing gonna knock me down. No, no, I've got to keep on moving.
The road behind was rocky.
No jeszcze trzy. Break my style, oh no, I got to keep on moving.
Break My Stride, Blue Lagoon.
Stride?
Stride?
Stride.
Stride. Może się jeszcze pomylić.
Britney Spears, Toxic.
To było na szybkość i na refleks. Reflux.
Na reflux.
To było na reflux.
No.
Ja wiem, ale ja- to są znowu Kategoria zmyślone słowa, kategoria znam i śpiewam, bo tak.
Ja też to wiem. Tak. Albo siedzę na rybie nad morzem i właśnie to leci.
Tak, właśnie.
To mi się kojarzy, jak miałam kiedyś, jak byłam dzieckiem, taką matę do tańca, co były do przodu, do tyłu i w boki i to było tam.
Okej, mogę... Ej, ja...
No właśnie. O,
Tam jest tak, This is the world we live in?
Podpowiem wam, że w tekście piosenki oni śpiewają nazwę tego zespołu.
No.
A teraz to...
Nie, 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 <laughs> nie puściłam wam tego.
Szkoda.
No nie.
This is the world we live in. Jest to Alcazar.
O!
A, ale tytuł zgadłam.
A kiedy oni to śpiewają?
W dwa tysiące czwartym roku.
W sensie, kiedy jest jakby...
Ale bardzo, bardzo, bardzo fajne utwory. Tak weszły w tak fajny, fajny mudzik mam. Dzięki.
Bardzo fajny mudzik.
Yes! Nie, początek mi nic nie mówi, absolutnie, no.
Absolutnie, Nie mam pojęcia.
Nawet w żadnym kościele nie dzwoni.
Tak.
A, Tak.
O! To jest hit jednak, o kurde. O, coś tam, like you.
Jeden wykonawca wystarczy?
Tak. Nie mam tego na playliście, ale kurde.
To ja wiem, jaki tam jest jeden wykonawca, ale nie wiem, jak to się nazywa. Dobra, możemy odtrzeć fragment?
To jest jednak język. Czy tam jest, czy tam jest francuski, angielski?
Franglish.
Oh
Franglish. Jest taki wykonawca w ogóle, Frank.
No znamy to.
Mm.
W sensie słyszeliśmy jednak.
Ale ja nie znam nawet artysty jakiegoś, który jest z jakimś francuskim.
ja też nie. Na pewno ani razu tego na Spotify nie przesłuchałam, ale jakby mi się puściło gdzieś w jakimś takim miksie to ja bym...
takim... Nie, jakby gdzieś w ogóle poleciało, się tak, mhm, tak, to jest legit, no.
fajne, fajne, ale Nie wiadomo, co to jest.
Lubimy to, no.
Femme Like You i jest to K.Maro.
Kto, like you?
Femme, jako kobieta. Poprawka, to nie jest żaden K.Maro, tylko
Camaro.
No bo to fajne jest, tak, no.
No. Like you.
O, no przywaliłaś mocno.
Naughty Girl, Beyoncé.
Pięć punktów!
Wow! Safety hit.
Mhm.
I to jest na mojej playliście.
Fajna impreza, no.
Zarąbisty teledysk, bardzo ładny e, cover art na Spotify'u.
Mhm.
Wiesz, co myślałam, że to jest?
Mhm.
<laughs> Ale to, ale to nie wjechało jeszcze, nie?
Nie, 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 nie. To totalnie nie jest to.
O, nie wiem, nie wyprodukuję tego, ale znamy to.
Nie,
A tam tutaj ja myślałam, że to było Boom Boom My in My Room.
Venga No, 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 też myślałem, że to.
Tak. <laughs> Tak się zaczęło.
You really are my ecstasy.
Nie wiem, kto to śpiewa, ale... Bo dostanę jeden punkt, jak powiem tytuł.
Nie.
Nie dostanę?
Nie.
No to nie wiem, czy chcę ryzykować.
Nie, ale ja nawet nie wiem, kto to może być, no ale tytuł to jest pewnie Ecstasy,
No tak, to jest pewnie Ecstasy. Ecstasy.
A.
To brzmi jak właśnie takie, które do nas
No, no, no.
Tak, tak, tak.
przyjeżdżały wtedy z tamtych czasów, takie dziwne.
To jest
Fajne, fajne, ale...
Każdy fragment żeśmy przesłuchali już.
Tak, to jest Europa.
Każdy fragment przesłuchaliśmy już. Czyli możesz powiedzieć, co to?
Tak.
Co to?
A T B.
A T B, Ecstasy.
Mhm.
Okej.
A T B, Ecstasy.
<laughs>
Ja pamiętam, to jest, czekajcie, dwa tysiące czwarty, no to podstawówka, no to ja w tamtych czasach, jak, o, te płyty z, z jakiegoś Bravo czy coś, z jakimś Denzelem, Crazy Frogiem, to my w, mieliśmy taką małą salę gimnastyczną w podziemiach w podstawówce i jak się kończył, jak wcześniej się skończył W F, to my gasiliśmy światło i słuchaliśmy wtedy takich piosenek. Przepraszam, nie odkliknęłam wcześniej.
A, nie odkliknąłem Dobra.
Jojo, Leave, Get Out. Tylko A.
Pięć punktów!
Już masz to.
Leave, Get Out. Kocham, kocham.
Da, pu puść, puść, to jest super. It's too late, I can't wait for you to be gone.
O Jezus!
Tak, twoim vibe'em.
Tak, tak. Ona w ogóle, nie wiem czy wiecie, na, znaczy nie, raczej nie wiecie, więc wam powiem.
Fajne, ładne.
Ona ostatnio grała na Broadwayu Satine w Moulin Rouge. I była chyba jedną z lepszych Satine w ogóle, jaki kiedykolwiek był. I że wyglądała pięknie, śpiewa obłędnie i no cudowna.
Mm.
Odkliknęłam.
Ja nie wiem, czy to są, kurde, dobra, najwyżej się pomylę i będę później będę wiedział.
Tak.
Że to jest Otwieram wino i tam jednym z artystów jest P Z?
Pięć punktów!
Zdobyłem dla was pięć punktów!
Dzięki.
A właśnie zastanawiałem się, czy będzie Sydney Pollack, czy P Z. A proszę bardzo, wyszedłbym zwycięsko w obu przypadkach.
Tak.
Iwan Komarenko i czarne oczy. Jej czarne oczy.
Boże, naprawdę to było! Jezu, kocham tę piosenkę! O Boże! To jest hit tamtych czasów. To jest hit w ogóle dzieciństwa. Siedziałam z babcią.
Ale wiedziałeś, prawda?
Oczywiście, że wiedziałem.
Że tak, no ty.
Tylko nie używam, nie mam szybkiej prawej ręki, tylko w teorii lewą, a ona jest niepełnosprawna.
Lata praktyki. U.
Coś dzwoni, ale nie wiem gdzie. O nie, to jest mashup, przecież to nie może być dwa tysiące czwarty. O Jezus, no to jest Whitney Houston, How Will I Know. Kto to zmashupował i kto tam dalej śpiewa, to cholera wie.
Więcej od Bartka nie powiem, no. Kto to mógł zrobić?
Nie wiem.
A te A T B, te kaskady, te wszystkie, oni nie robili takich rzeczy?
A myślisz, że to ktoś w Europie to zrobił?
There's a boy I know. Te, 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 te. How will I know? To jest How Will I Know Whitney Houston oryginalnie.
Przepraszam. Czy ktoś był świadkiem tej samej sceny co ja? Kiedy ja to powiedziałem za pierwszym razem i Artur powiedział, nie powiem nic więcej niż Bartek. Po czym Artur, czekaj, czekaj, czekaj.
No.
Ania mówi, nie, nie, to nie jest Whitney Houston, How Will I Know. Artur, czekaj, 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 czekaj. How will I know if he will... To jest How Will I Know Whitney Houston. Ania właśnie powiedziała, że to nie było to!
Ale to jest to!
Dobra.
I koniec!
Powiedz, Ania, co to jest?
Jeszcze mamy jeden fragment.
Nie.
Nie, były już trzy.
Naprawdę?
Tak.
Tytuł Take Me to the Clouds Above. Jest to L M C i tutaj jest sample wykorzystany z U dwa, więc U dwa również bym... E,
No kurde, no nie ma opcji, nie pomyliłaś nagrania przypadkiem?
J'irai à ton secours.
O, on je les parfum.
Je les papons, parlez-vous Vuitton.
Ja byłem w Paryżu dwa miesiące temu, ja wiem. To jakaś Alize może być.
Souviens-toi de nos idéaux.
dwa tysiące czwarty był wyjątkowym rokiem.
Nie jestem pewien na Alizę.
La promesse n'est pas oubliée. La promesse n'est pas oubliée.
No nic nie wymyślimy chyba.
Nada.
Zatem tytuł pojawił się dwa razy w ostatnim fragmencie.
Les oubliés.
La
La Promesse.
Mhm.
Aha.
I jest to Kate Ryan.
O.
Siwy dym.
Ella, Ella.
Ella.
A to był ten utwór?
Nie. <laughs> Ania jakby dała nam utwór wokalistki, który możemy kojarzyć.
Okej. Dobrze, no dobrze.
Też mi się wydaje, że to jest to.
I tam rapsy wchodzą. Nie pamiętam, czy, ja, ja totalnie... To nie moje rejony muzyczne.
To jest koniec. Artur się wyłączył.
A, przepraszam, czekaj, wróć, wróć! To nie są moje rejony muzyczne, ale to jest jakieś e, mister International, e, Lany... Ja tego nie będę wiedział.
<laughs> mister Worldwide, David Guetta. O, to jest znany zespół, prawda?
Nieważne, jak nie wie, to nie.
Poczekajcie, bo to jest... Mi się wydaje, że to może być... Nie, to nie może być jeden... Nie, czy to jest ten jeden z ulubionych zespołów Oli Kołodziej?
Tak.
Dlaczego ja to wiem, a nie pamiętam nazwy zespołu?
O, to, to jest podpowiedź.
Tak.
Jak się nazywa ten cholerny zespół? Oszaleję!
Pamiętam, byliśmy razem w odcinku i ty mówiłaś, że to jest bardzo zajebisty zespół i my mieliśmy takie... Mhm, tak.
Śmialiście się ze mnie.
Tak, tak.
A teraz proszę bardzo, my się będziemy z ciebie śmiać.
O Boże!
Everybody, everybody, let's get into it.
No wiem. Jak się nazywa ten cholerny zespół?
Everybody.
To nie ten utwór.
Nie. <laughs> Ale tak sobie podmyśl sobie. Podmyśl.
Ja pierdzielę.
To jest...
Let's get it started,
Let's get it started, yeah. Let's get it started. Mm.
Nie pamiętam nazwy zespołu, no nie przypomnę sobie.
Czekaj, poczekaj, poczekaj, może ja będę wiedział.
No na pewno. Jak przez dwa pierwsze fragmenty nie byłeś pewny co do utworu.
Ja, ja pierwszy wiedziałem, mój drogi, i ja po pierwszym fragmencie już ci zanuciłem cały utwór.
Mhm, tak, dlatego potem... Mhm. Tak, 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 dlatego potem zacząłeś nucić Justina Timberlake'a.
E, Backstreet Boys, jeśli już.
O, przepraszam.
E... <laughs>
Dobra, dawaj Ania, bo to i tak się nie urodzi.
No to daję, moi drodzy, let's get it started, The Black Eyed Peas.
Let's get it started.
No oczywiście, że tak. Słuchajcie, ja, ja powiem, moje życie wyglądało tak.
W mojej głowie było tylko Blue Cafe. I odbijało się od tej jednej szarej komórki, która tam jest dzisiaj.
Moje, moje życie, moje życie wyglądało tak.
I jeszcze na zmianę było You may be love. Leciało tam.
E, Każdy w moim życiu mówi o The Black Eyed Peas, a ja nie rozpoznałbym żadnego ich utworu.
Ale no oczywiście, że...
Absolutnie. Ja w ogóle dla mnie to jest coś, co ja, jakby nigdy bym nie skojarzył z zespołem. Ominęło mnie to, jakby ominęło mnie, jakby tu jechałem ja, tutaj był zjazd na Black Eyed Peas, nie?
A tu, <laughs> a tu jechało Black Eyed Peas.
Totalnie. A wiem, że zawsze to jest, a zawsze to jest nie znasz? Nie słyszałeś? A ja nie, nie, nie.
Peace up. To jest Peace Off, to jest <laughs> protest song.
Wiem, jaki jest tytuł, nie pamiętam wykonawcy. Boże.
No jaka szkoda, no trudno, trudno, musimy iść dalej.
To jest tytuł. Tu jest Yeah. Nie pamiętam, kto to wykonuje.
Absolutnie nie moje rejony muzyczne. Ja się na Iwanie Komarenko zatrzymałem.
Okej, jest to faktycznie je, jest to...
Ale też jest Lil Jon! Znam.
Mhm.
I co z tego?
No właśnie, i co z tego?
Okej. No co, no ładna, ładna, no co tu dużo gadać, prawda? Ja nie wiem, czy jakaś Shania Twain jest, czy coś takiego.
Shania Twain.
Nie, nie wiem, nie wiem, no.
Trick Me, Kelis. Od Milkshake.
A!
Milkshake brings all the boys to the yard and they're like, it's better than yours.
E...
To jakiś taki jungle. Dla mnie dwa.
So he moved away towards the dance.
W ogóle nie mam pojęcia. Nawet nie jestem w stanie.
Tak, tak, tak. no.
Ja myślę, że to jakieś jest Pussycat Dolls.
Więc to jest Move Your Body, ale to jest jakieś takie nie, to jest jakaś taka...
Pussycat Dolls, Move Your Body.
Nie, ale szkoda.
Ale bym się śmiała, jakby trafiła.
Nie, bo to nie jest Pussycat Dolls, ale... No dobra, no to nie wiemy, no.
Move Your Body, Nina Sky na ficie Jabba.
Okej.
Jabba!
Jabba the Hutt.
Jabba the Hutt. Och!
I tak nie znam na wykonawcy.
No to no.
Nie znam.
<laughs> To po co klika? Konik polny.
Jest też inna wersja. Call on me, ale...
O, właśnie.
Who the fuck, I don't know.
Jakaś taka...
Co ty powiedziałeś?
Już nie wiem, bo <laughs> jakby...
Nałożyło się to z, z fragmentem.
I moja myśl wyparowała w momencie, kiedy zaczęłam słuchać piosenki. Nie wiem, co chciałam powiedzieć.
Nie wiem, kto to wykonuje.
Wy wiecie? To kiedyś było
Jakoś taka bardzo
Tak,
tak było.
Krótkie, krótka nazwa.
Fajne. Dobra, wiemy też, że to jest Call on Me. Yy, nie wiemy jaki zespół, hmm. więc możesz Aniu powiedzieć, a potem musimy opowiedzieć o anegdotce z Teatru Muzycznego Roma a propos tej piosenki.
Tytuł to faktycznie Call on Me i jest to Eric Prydz.
Whoever wow. A, faktycznie! <laughs> Kurde! No nie! No.
A, faktycznie!
Pojęcia bladego.
Nic się nie dzieje. Nic.
Xena wojownicza księżniczka jakby. O, jakieś takie fajne!
Dara, da. Nie, to nie jest to.
Nie.
Mm, ale to jest ten klimat.
To...
Dara, dara, da, dara,
Ale to nie jest to. To jest Gwen Stefani.
Okej.
Ale to nie jest Gwen Stefani. To było w ogóle po francusku? Pierwsza co słyszę.
Ja to znam.
Tak? To powiedz.
Ale nie mam pojęcia, kto to śpiewa.
Jezus.
I tytułu. Tytuł.
Super to jest. No. Fajne. Siedzi.
No kochani, to pokazuje, że jak byliśmy młodzi i słuchaliśmy radia, to nie zwracaliśmy uwagi, kto wykonuje utwory.
To moja mama słuchała e, ich troje. Ja ich troje znam.
Dobrze.
Zdradź sekret.
Parle-moi, Nadia. Porozmawiaj ze mną. Pamiętam, jak to było w trzydzieści ton, to dzięki temu właśnie w trzydzieści ton mówili o tym, że parle-moi, czyli porozmawiaj ze mną. I do tej pory wiem, że parle-moi to porozmawiaj ze mną.
Nie.
Ale czuję, że to jest takie znowu z rodzaju, że znasz, ale nie znasz.
Znaczy mi troszeczkę coś teraz się tego, ale boję się to, boję się tego, nie, nie
Ja też się boję.
Ta, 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 ty znasz to też. Ta, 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 ta. Ja mam wrażenie, że to jest jakieś I, I like the way. Ta, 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 ta. Ja mam wrażenie, że tam jest I like the way, coś tam. Ta, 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 ta.
Numer trzy.
Na pewno wiem, że tam jest jakiś tekst I want to be connected. I want to be connected.
Ale kto? Ale kto?
Nie wiem, dla mnie to jest właśnie jakaś kaskada.
Nie, Kaskada to jest w ogóle...
Uwaga.
Poczekajcie, to jest rok jakiś dwa tysiące sześć.
Ale to nie oznacza, że ona wcześniej nic nie robiła.
siedem, osiem. Nie, ona, znaczy, ale mało znana była. Ona była znana od Evacuate, Evacuate the Dance Floor.
Nie.
A, i to była
Nie, nie. A nie uważasz, że wcześniej było przecież...
To jest Kaskada?
No! I co ty wiesz o Kaskadzie?
No to nie, no widzisz, to moje życie takie yy, muzyczne, świadome zaczęło się od Kaskady.
Okej, już słyszę, jaki jest tekst, ale czy to pomaga? I like it when we go to extremes.
I like it.
Cholera.
Narcotic Thrust.
Brzmi bardzo sexy, ale nigdy w życiu nie widziałam na oczy. No ale wszyscy to znaliśmy.
O, ale znane.
Ja wiem to.
Po drugie będziemy wiedzieć już pewnie.
Dawaj, powiedz, Ola.
A ty już wiesz, chcesz to powiedzieć?
Nie,
Ty wiesz ty już?
Ta, no oczywiście, że wiem.
Co ty gadasz?
Mogę powiedzieć?
Dawaj, dawaj, dawaj.
Poczekaj, ja jeszcze nie możesz czekać.
No to tak mogę?
No dobra, no mów, no.
You've got your pump it up, Denzel.
Tak?
Boże!
Nie, ale...
Ale super, wygrałem.
Ale uratowałaś godność.
Tak
Jest godność.
Jest godność.
Moja własnej grupy chociaż.
Yeah. Yeah.
Nasza, tak, absolutnie.
Tak, uratowałaś.
no. No.
Uuu, dziękuję
Każdą z naszych legitymacji.
Tak.
bardzo.
Młodzi dorośli wygrywają dzisiejszy odcinek!
Woo! No bo po prostu w dwa tysiące czwartym, w którymś w tym roku byli bardziej świadomi.
Nie, myślałem, że młodzi dorośli to my.
Wygrali doświadczeniem.
Bardziej świadomi, jednak pokazuje ten odcinek, że y, w takich młodzieńczych latach rok bardzo dużo robi.
Tak. Ja się uczyłem, czym jest kółko, a czym trójkąt wtedy. Oni już to
Tak.
A ja po prostu słuchałam, jeszcze nie analizowałam kto. To nie było dla mnie ważne, dopiero później.
Ona dopiero na kaskadzie Evacuate the Dance Floor zaczyna się.
Analizę.
Ej, ale mogłam powiedzieć don't you know pump it up, you've got to pump it up. Mogłam, Mogłam wszystko, a
Mogłaś wszystko.
Pump it up jest tytuł.
strzeliłam.
Pump it up jest tytuł.
Tak.
Aha.
Bardzo dziękuję następującym patronom za wsparcie. Mako, Sławek Waloszek, Marta Kaczmarek, Robert Marszałek, Klaudia Obacz, Tomasz Mak, Zuza Kania, Paweł Szymański, Walerian Walerian, Dorota Truskolaska-Alibert, Piotr Wernicki, Maksymilian Leśniewski, Natalia Gacia.
Fajny, ale trudny.
No, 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 dużo nie zgadnę.
Tak, trudno.
Muzyka europejska naszych takich czasów to nie są przelewki.
To jest właśnie ten, to jest ten case dwa tysiące cztery, że wszyscy znają te utwory, ale to wszystko jest z Europy
Tak.
Tak.
i nikt nie ma pojęcia, kto to śpiewa.
Tak.
No.
Tak. Bo to jest mnóstwo One Hit Wonders, nie?
Tego-
Tak.
Tak.
Których się zapomina w ogóle, one nie są grane nawet.
Myśmy się też w radiu nasłuchali tego, ten, więc nie wyszukiwaliśmy tego sami i więc nie wiedzieliśmy, kto wykonuje.
No tak. Jak speaker radiowy nie powiedział, kto to śpiewa, a i tak tego nie zapamiętywaliśmy. no to...
A nie było Shazama, a.
A, a.
O, o.
Analogowość.